Tak jest, podchodzi galernik. Wszedł bardzo ładnie. Cała dziesiątka koni jest w maszynie. Mamy sygnał świetlny do startu. I uwaga, konie ruszyły. Ładnie złapała start. Ładnie złapał start Dakar. On poprowadził. Blisko niego Deweloper, tam jest również Chinowiec. Walka o prowadzenie. Ucieka Dakar. Dakar, blisko niego jest Apex. On jest w tej chwili na drugiej pozycji. Dalej Chinowiec, tam jest Deweloper. Jest także Elongacja, a stawkę zamyka Nordea. Z tyłu również galopuje Spiona. Do celownika pozostało około tysiąca stu metrów. I już Dakar stracił prowadzenie, bo Apex teraz go wyprzedził. Apex dyktuje tempo, na drugiej pozycji Chinowiec. Apex, Chinowiec, pół zakrętu. Te konie wzmacniają tempo. To jeszcze Dakar jednak się nie poddaje. Jeszcze raz rzucił się do przodu. Dakar, Apex. Dakar, Apex, Chinowiec. Tam jest Nikotyna także w czołówce. Duży tłok na prostą. Dakar z Apexem. Blisko jest Nikotyna. Polem finiszuje Chinowiec. Pozostałe konie. Na razie prowadzi jednak Apex. Apex zdecydowanie. Polem rozpoczęła finisz Spiona. Walczy także w tej grupie pierwszych koni Nikotyna. Apex w tej chwili prowadzi. Apex, Apex na drugiej pozycji Nikotyna. Apex, Nikotyna i jeszcze rzuciła się Elongacja. Apex, Nikotyna, Elongacja i na czwartym miejscu Chinowiec. Taka jest kolejność na celowniku.